Gry planszowe to hobby, które ma to do siebie, że w trakcie rozgrywki, jak i również w trakcie przygotowania samej gry, trzeba pamiętać o sporej liczbie zasad. Nic nie przypomni nam o tym, że o czymś zapomnieliśmy. Nie jest to gra komputerowa, nie jest to gra z infotipami, nie jest to gra, w przypadku której nagle możemy zrobić szybki rollback. Oczywiście czasami będzie to możliwe, ale niekiedy to, co się wydarzyło kilka tur temu, będzie już absolutnie nie do odtworzenia. W związku z tym, siadając do jakiejkolwiek gry, dążymy do tego, żeby maksymalnie prawidłowo w nią zagrać. Ale czasami jest tak, że nie unikamy błędów. I dzisiaj właśnie o takich możliwych do popełnienia najczęstszych błędach w Primal The Awakening. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Zapraszam Was dzisiaj do obejrzenia filmu troszkę innego od tych, do jakich Was przyzwyczaiłem. Nie będzie to bowiem ani unboxing, nie będzie to recenzja, nie będzie to także relacja z rozgrywki, ani też zestawienie. Choć w sumie będzie to swego rodzaju zestawienie, ale na pewno nie uszeregowane w oparciu o jakąś ważność albo w oparciu o jakąś popularność. Będzie to kolejny film traktujący o jednej z moich ulubionych gier ostatnich lat, czyli o Primal The Awakening. Ale dzisiaj o Primal The Awakening chciałbym opowiedzieć troszkę inaczej, bo chciałbym przedstawić Wam listę najczęstszych błędów, które sam popełniałem albo które mogą być problematyczne w momencie, gdy siadacie po raz pierwszy do tej gry. W związku z tym będzie to zestawienie, w trakcie którego opowiem o kilku rzeczach, których warto się wystrzegać, kiedy zaczynacie grać Primal The Awakening, albo których trzeba pilnować w trakcie rozgrywki po to, żeby później nie łapać się za głowę w poczuciu, że coś jednak poszło nie tak, że zapomnieliśmy o czymś, co mogło mieć wpływ na rozgrywkę, albo, o zgrozo, co mogło mieć wpływ na wiele wcześniejszych rozgrywek, jeśli dotychczas tę konkretną zasadę albo efekt interpretowaliśmy inaczej niż powinniśmy. Primal The Awakening to monumentalny tytuł wydany przez Reggie Games w 2024 roku. Autorami tej gry są Alberto Parisi oraz Tommaso Mondragori i jest to gra, w przypadku której mamy do czynienia z klasyczną walką z potworem. Jest to klasyczny boss battler. Gra zostanie wydana również niebawem po polsku dzięki Portal Games, a to też powód, dla którego dzisiaj chciałbym opowiedzieć o tych problemach albo o niuansach, z którymi możecie borykać się, kiedy po tę grę po raz pierwszy sięgniecie. Oczywiście nie jest to lista kompletna, bo Primal The Awakening to gra dosyć złożona. To gra, w której trzeba pilnować dużej liczby rzeczy, w której jest sporo niuansów, w której to fakt, że za każdym razem zmierzycie się z innym przeciwnikiem, korzystając z innej puli kart. Fakt, że inaczej ułożą się te karty, będzie powodować, że za każdym razem traficie na sytuację, której dotychczas nie było. Sytuację, która będzie wymagała okiełznania pewnej liczby zmiennych i momentami również borykania się z pewnymi decyzjami do podjęcia. Decyzjami, które są satysfakcjonujące wtedy, kiedy decydujecie o tym, w jaki sposób zagrać, rozpatrzyć pewne efekty, aby wykrzesać maksimum z obecnego stanu rzeczy, ale i również problematyczne w sytuacji, w której nałożenie różnych efektów albo kumulacja mechanizmów może powodować wątpliwości interpretacyjne. Primal jest tego typu grą, w której jednak tego typu niuansów i rzeczy do pilnowania jest dosyć dużo. I troszkę o tym dzisiaj też będę opowiadał. W związku z tym, nie przedłużając już, zapraszam teraz do listy 7 najczęściej popełnianych błędów Primal The Awakening, rzeczy, których warto się wystrzegać. Primal The Awakening jest grą, w której trzeba pilnować sporej liczby rzeczy. Pierwsza z tych, o których często można zapomnieć, wydawać może się trywialna. I jest czymś, co osobom, które dopiero poznają ten system, może wydać się absolutnie absurdalne. Ale wierzcie mi, że w trakcie rozgrywanych przeze mnie partii wielokrotnie łapałem się na tym, że nie byłem przekonany, czy dokonałem tej konkretnej czynności w trakcie trwania danej rundy. O co chodzi? Ano chodzi o przesunięcie znacznika rundy. I teraz można byłoby powiedzieć, jak to możliwe, że o tym dosyć kluczowym elemencie można zapomnieć. Struktura rundy jest pomyślana w taki sposób, że w pierwszej kolejności mamy możliwość skonsumowania różnego rodzaju mikstur, które posiadamy, ale później przechodzimy do fazy drugiej, czyli do zarządzania naszym potworem. I w ramach tej konkretnej podfazy mamy Behavior Refresh oraz The Monster Gains One Struggle. I teraz w momencie, gdy kończymy rundę, czyli przechodzimy później przez tury graczy, dochodzimy do końca rundy, to powinniśmy w ramach zakończenia rundy również przesunąć znacznik tury. I teraz momentami, w momencie, gdy jesteśmy bardzo zaaferowani rozgrywką, gdy jesteśmy bardzo zaaferowani tym, co dzieje się w szczególności w trakcie tur graczy, może być tak, że o tym niuansie po prostu w danym momencie zapomnimy. Może być tak, że zakończywszy rundę, mechanicznie przesuniemy znacznik, później zajmiemy się upkeepem potwora i nagle złapiemy się na tym, że nie do końca jesteśmy przekonani albo pewni, czy przesunęliśmy ten znacznik na kolejną turę, czy też nie. O ile na początku to jest dosyć oczywiste, bo na początku będziemy startować Z pierwszymi rundami i tutaj problemu być nie powinno. O tyle później w pewnym momencie może okazać się już nagle, że nie jest to wcale aż tak oczywiste i łapiemy się na tym, że nie wiemy, ile w sumie tych rund zagraliśmy i czy znacznik przesunęliśmy, czy nie. Jest to o tyle istotne, że po pierwsze 10. tura jest triggerem pewnych efektów, po drugie w przypadku walk z niektórymi potworami ten upływ czasu jest niezwykle istotny. W związku z tym, jeżeli pomylimy się w liczeniu rund, to może być tak, że zagramy rozgrywkę albo na naszą korzyść, albo na niekorzyść, dokonawszy podwójnego przesunięcia, albo nie dokonawszy przesunięcia znacznika tury. Jak temu przeciwdziałać? Jest fajny protip, który sprzedał mi Krystian, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, a mianowicie zanim rozpoczniemy w ogóle rozgrywkę, wskazane jest umiejscowienie na torze tur znaczników stragla. I to jest niezwykle prosty, a jednocześnie niezwykle intuicyjny i użyteczny sposób. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, gdy dokonujemy przesunięcia na kolejną turę, to zdejmujemy ten znacznik, który i tak za moment powędruje na planszetkę naszego przeciwnika, bowiem w trakcie upkeepu dorzucamy stragla. Więc w momencie, gdy na torze nie mamy żadnego znacznika, wiemy, że przesunęliśmy już znacznik. Trzeba jednakże pamiętać o tym, ażeby taki znacznik później ponownie wrzucić na planszetkę i tu może powstać wątpliwość, kiedy powinniśmy to robić. Więc można stosować różnego rodzaju zabiegi, można też, jeżeli przesuwamy znacznik, to na przykład zmienić jego ukierunkowanie, żeby mieć jasność co do tego, że został on przesunięty, a na końcu rundy, w momencie gdy przesuwamy, to na przykład zmienić ponownie jego orientację. Różne sposoby są możliwe, ale warto o tym pamiętać. Wierzcie mi, że jest to jedna z tych rzeczy, o których grając Primal The Awakening jest niezwykle prosto zapomnieć. Kolejną rzeczą, o której stosunkowo prosto zapomnieć, kiedy gra się w Primal The Awakening, w szczególności na początku, jest generowanie dodatkowych znaczników stamina. W trakcie naszej tury możemy zagrywać karty posiadane u nas na ręce, tworząc sekwencje, płacąc kartami po to, żeby zagrać inne. Ale czasami będzie tak, że albo nie chcemy, albo nie możemy zejść ze wszystkich kart i dojdzie do sytuacji, w której kończąc naszą fazę akcji, na ręce zostaną nam dwie albo nawet czasami więcej kart. Wtedy należy pamiętać o tym, że jeżeli kończymy naszą turę akcji posiadając co najmniej dwie karty na ręce, to dostajemy także znacznik staminy, który to jest umiejscowiony na naszej planszetce i może być wykorzystany w trakcie którejś z kolejnych tur, żeby zapłacić za energię, czy też wydatkować go jako energię potrzebną do zagrania innych kart.
Warto też pamiętać o tym, że można posiadać tylko jeden tego typu znacznik w danym momencie. Dodatkowo, nawet jeżeli mamy na przykład 4 karty na ręce, to nie generujemy dwóch znaczników stamina, ale jedną jednostkę energii, którą możemy wydatkować później, ażeby wystawić kolejne karty. W trakcie swoich pierwszych rozgrywek Primal The Awakening regularnie zdarzało mi się o tym zapominać, a jest to dosyć istotne, bo bardzo często będzie tak w trakcie rozgrywanych przez Was partii, że ten jeden, jedyny punkt energii, którego Wam brakuje do tego, żeby zagrać którąś z kart albo odpalić jakąś bardzo mocną kombinację, będzie decydować o tym, czy uda Wam się danego potwora pokonać, czy może zakończycie rozgrywkę przegrywając partię. Kolejna rzecz, o której dosyć prosto jest zapomnieć, ale i również taka, która stanowi swego rodzaju pułapkę interpretacyjną, to kwestia, co dzieje się w momencie, gdy kończy się talia danego myśliwego. W tej sytuacji, zgodnie z zasadami, przede wszystkim powinniśmy utworzyć nową talię, przetasowując to z kart odrzuconych i dobierając następnie karty w taki sposób, żeby uzupełnić rękę o tyle kart, ile nam brakowało w momencie, gdy talia się wyczerpała. Ale trzeba pamiętać o tym, że w momencie, gdy taka talia się wyczerpuje, i to niezależnie od tego, w jaki sposób, czy to w wyniku dobrania ostatniej karty, czy to w wyniku spalenia, czy też odrzucenia ostatniej karty, należy, zanim uczynimy czynność w postaci, zanim dokonamy czynności w postaci przetasowania, utworzenia nowej talii, musimy także ponieść tak zwane fatigue damage, a więc musimy odnieść obrażenia, które są związane ze zmęczeniem naszego myśliwego. Te obrażenia są zadawane w oparciu o posiadaną przez nas broń. I tutaj kilka niuansów. Po pierwsze, nie patrzymy na to, jakie mamy rodzaje opancerzenia, jaki mamy hełm, jakie mamy mikstury. Jedyne, co nas interesuje, to nasza broń, a więc weapon. I drugi bardzo ważny niuans jest taki, że obrażenia, które otrzymujemy w tym momencie za wyczerpanie talii, to nie są obrażenia zadawane przez broń, ale obrażenia w wysokości równej poziomowi naszej broni. Więc jeżeli posiadamy na przykład młot pierwszego poziomu, to w momencie, gdy nasza talia się wyczerpie, nasz myśliwy odniesie jedno obrażenie, a nie cztery, jak można byłoby interpretować, jeżeli gramy po raz pierwszy albo wtóry i nie zwrócimy na to uwagi. W związku z tym, żeby nie utrudniać sobie rozgrywki, warto jest pamiętać o tym, że jest to poziom broni. Jednocześnie warto po prostu pamiętać o tym, że takie obrażenie musimy ponieść za każdym razem, gdy nasza talia ulegnie wyczerpaniu, niezależnie od tego, z jakiego powodu taka talia nagle staje się pusta.
Powiązany z poprzednim niuansem jest również case numer 4. Case numer 4 dotyczy kart, które zadają obrażenia, na które to jednocześnie wpływa poziom naszej broni. Przykładem takiej karty może być na przykład Decisive Effort Torega, której treść wprost stwierdza, że zwiększamy obrażenia zadawane przez atak o 3 i następnie symbol młota. I teraz zgodnie z zasadami trzeba pamiętać o tym, że gdziekolwiek i kiedykolwiek pojawia się symbol broni danego myśliwego, to powinniśmy na tym etapie zweryfikować poziom broni, która jest obsługiwana, która jest wykorzystywana przez danego myśliwego. Ponownie, w tym konkretnym przypadku nie będziemy mnożyć wartości obrażeń zadawanych przez broń, którą posługuje się myśliwy, ale będziemy wykorzystywać poziom broni, którą ten myśliwy wykorzystuje. Więc wartość 3 młot oznacza, że zadamy wartość 3 przemnożoną przez poziom broni, czyli dokładnie 3. Gdyby Torek posiadał młot o poziomie drugim, to wtedy ta wartość wynosiłaby 6, 3 przemnożone przez 2. Nie przemnażamy w związku z tym wartości wskazanej na karcie przez obrażenia zadawane przez broń, ale przez jej poziom. Te zasady są w angielskiej wersji instrukcji opisane na stronie numer 25 w notatce, która wprost wyjaśnia, w jaki sposób tego typu tekst na kartach interpretować. Kolejna z dosyć problematycznych kwestii w Primal The Awakening to kwestia timingu. I nie bez powodu w tym konkretnym fragmencie filmu pokazuję Wam samą instrukcję, bo instrukcja w dosyć precyzyjny sposób opisuje, w jaki sposób tego typu kolizje w timingu rozpatrywać, ale nie zmienia to faktu, że momentami w trakcie trwania partii będą sytuacje, w których będzie wątpliwość, w jakiej kolejności rozpatrzyć dane efekty. Mało tego, musimy też pamiętać o tym, że tego typu sekwencja jest wprost opisana w instrukcji, należy jej się trzymać. Jest to o tyle istotne, że w trakcie trwania bitew przeciwko potworom może być tak, że w ferworze walki nie zwrócimy uwagi na to, że pewne wydarzenia, pewne efekty spowodują aktywację kilku różnych efektów na różnego rodzaju kartach. I zgodnie z zasadami, jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, że mamy do czynienia z kolizją, czy też z kumulacją efektów, które to są wywoływane przez zajście konkretnych okoliczności, w pierwszej kolejności zawsze rozpatrzymy karty postury, stance cards. To jest pierwsza rzecz, na którą należy patrzeć. Dopiero po rozpatrzeniu efektu z tego typu kart rozpatrujemy wszelkie efekty, które to wywoływane są przez karty zagrożenia, więc peril cards.
Dopiero po uwzględnieniu tych dwóch rodzajów kart przechodzimy do rozpatrzenia efektów opisanych na kartach zachowania, czyli behavior cards, i dopiero po uporaniu się z tymi trzema rodzajami kart przechodzimy do rozpatrzenia wszelkich innych kart, które to mogą wywoływać jakieś efekty wynikające z zaistniałych okoliczności. Więc warto jest tę kolejność zapamiętać i warto jest o niej również sobie od czasu do czasu przypominać, bo prędzej czy później staniecie w obliczu sytuacji, w której to tego typu kolizja albo kumulacja efektów nastąpi. Co istotne również, ta zasada opisuje, co dzieje się w sytuacji, w której mamy do czynienia z kolizją, która to ma miejsce na etapie jednego i dokładnie tego samego rodzaju kart, na przykład na poziomie overcards albo na poziomie behavior cards. Jeżeli mamy dwa efekty, czy też dwie karty, które mogą w danym momencie odpalić swój efekt z uwagi na zaistniałe okoliczności, to jeżeli są to karty przynależne do tej samej kategorii, to gracze decydują, w jakiej kolejności te efekty rozpatrują. I to otwiera potencjalnie możliwość pewnych kombosów, jak i również umożliwia graczom takie zarządzanie pewnym zagrożeniem, aby minimalizować potencjalne szkody, które poniosą w wyniku działań potwora, przeciwko któremu walczą. W związku z tym zawsze, kiedy dochodzi do tego typu kolizji i gracze zdają sobie sprawę z tego, że mamy kilka różnych kart, które wywołują jakiś efekt w wyniku okoliczności, które przed chwilą nastąpiły, warto jest odświeżyć sobie tę tabelkę, warto jest sprawdzić, w jakiej kolejności te efekty należy rozpatrywać. Kolejnym elementem, o którym dosyć prosto jest zapomnieć w ferworze walki z potworem, to wpływ poszczególnych rodzajów terenu, na których znajdują się nasi myśliwi. Nasi myśliwi wędrować będą po obszarze gry, przemieszczając się pomiędzy sektorami i każdorazowo, w większości przypadków, w danym sektorze znajdować się będzie jakiś rodzaj terenu. To mogą być skały, to mogą być różnego rodzaju elementy, takie jak jakaś roślinność albo na przykład ogień. Każdy z tych rodzajów terenu ma swój efekt i wywołuje pewien efekt, ale problematyczne jest to, że efekt tych poszczególnych rodzajów terenu odpala się w bardzo różnych okolicznościach. Część z nich będzie działać w momencie, gdy dokonujemy ruchu. Część z nich będzie działać w momencie, gdy przemieszczamy się do danego sektora. Niektóre będą działać kontekstowo. Jeszcze inne z kolei działają tylko pod warunkiem, że odpalimy ich efekt na początku tury. I to właśnie o tych jest najprościej zapomnieć, bo o ile te, które działają w momencie ruchu, są dosyć proste do wyłapania z tego względu, że w momencie, gdy przemieszczamy się do innego sektora, to dosyć naturalnie nasze spojrzenie wędruje w kierunku takiego obiektu, o tyle te, które działają na początku tury, są bardzo proste do przeoczenia z prostego powodu. W momencie, gdy zaczynamy naszą turę, bardzo często koncentrujemy się na tym, jakie mamy karty na ręce, a niekoniecznie na tym, gdzie w danym momencie stoi nasz myśliwy. A nawet jeśli na tym, gdzie stoi nasz myśliwy, to w jaki sposób jest on ukierunkowany względem potwora, a więc jaką pozycję względem tego potwora zajmuje. Czasami będzie tak, że po prostu zapomnimy o tym, że na obszarze, na którym w danym momencie stoimy, znajduje się formacja terenu, która pozwala nam na początku naszej tury skorzystać z pewnego efektu, na przykład wyleczyć jedno obrażenie. W związku z tym na początku tury warto jest wyrobić sobie nawyk zerknięcia na to, gdzie stoi nasz myśliwy i potencjalnie również nawet umiejscawiania znaczników, które pozwalają nam przypominać o tym, żeby rozpatrzyć efekt danej formacji terenu w momencie, gdy zaczynamy naszą turę. Primal The Awakening, jak już padło w trakcie tego materiału, to gra, w której dużo się dzieje, w której trzeba pilnować sporej liczby rzeczy. Jedną z tych, których niewątpliwie trzeba bardzo uważnie pilnować, jest to, jakiego rodzaju reakcje będzie wykonywać nasz potwór. Jest to cały urok Primal The Awakening i coś, co sprawia, że ta gra jest tak wyjątkowa, jeśli chodzi o algorytm rządzący postępowaniem potwora, przeciwko któremu walczymy, ale jest to jednocześnie mechanizm, który jest na tyle nieintuicyjny, a w zasadzie inny od tego, jaki jest wykorzystywany w innych grach, że prosto jest zapomnieć o tym elemencie. O elemencie, który każe i sprawia, że w trakcie naszej aktywności zawsze musimy mieć na uwadze to, jakiego rodzaju karty zachowania znajdują się w danym momencie na wystawce u naszego potwora. To, jakie są triggery na tych kartach, determinować będzie to, w jakich okolicznościach dane zachowanie potwora zostanie uwzględnione i spowoduje odpalenie danej karty. W związku z tym, za każdym razem, gdy zagramy jakąkolwiek kartę albo wykonamy czynność, która potencjalnie może spowodować odpalenie zachowania potwora, trzeba pamiętać o tym, aby po zagraniu takiej karty albo po wykonaniu takiej czynności rozpatrzyć kartę, której takie zachowanie odpowiada. Czasami zdarzać się będzie, że wykonacie jakiś ciąg czynności i dopiero po przeprowadzeniu kilku ruchów zdacie sobie sprawę z tego, że powinniście byli rozpatrzyć kartę przeciwnika, bo zaistniała okoliczność, która skutkowała odpaleniem takiej karty. Jest to też o tyle problematyczne, że karty zachowania potwora będą generować jego reakcję w bardzo różnych okolicznościach i w bardzo różnych momentach. Czasami to będzie efekt zagrania karty konkretnego koloru, ale kiedy indziej będzie to na przykład efekt rozpoczęcia przez gracza tury w konkretnej strefie, uzależnionej od tego, jak działa dana karta potwora. Może być też tak, że będą to karty rozpatrywane chociażby w podfazie atrycji.
Fakt, że one nie działają dokładnie w tym samym momencie, wszystkie dokładnie na tych samych zasadach, z jednej strony sprawia, że gra dostaje dodatkowego kopa, jest bardziej zróżnicowana i musimy pilnować większej liczby rzeczy, ale w tym pozytywnym sensie, że jesteśmy zaskakiwani zachowaniem potwora w różnych momentach tury, z drugiej dokłada jednak tegoż buchalteryjnego aspektu, w którym to musimy bardzo dużej liczby rzeczy pilnować. I w związku z tym to właśnie ten konkretny element może być problematyczny w szczególności na początku i pewnie będziecie się łapać czasami na tym, że wykonaliście jakąś czynność, a dopiero potem zwróciliście uwagę, że kilka ruchów wcześniej, przed zagraniem dwóch wcześniejszych kart, powinniście byli rozpatrzyć jedną z kart zachowania waszego przeciwnika. To była lista tych tematów, które uważam za absolutnie kluczowe albo których trzeba koniecznie wystrzegać się w momencie, kiedy zaczynacie swoją przygodę z Primal The Awakening. Oczywiście ta lista nie jest kompletna i istnieje bardzo dużo innych niuansów, o których trzeba będzie w trakcie rozgrywki pamiętać, chociażby o tym, jak wygląda zdolność stun, a więc ogłuszania, która to będzie na przykład umożliwiała graczowi odsłonięcie dwóch kart ze swojej ręki, żeby zadać jeszcze obrażenia potworowi. Tego typu rzeczy i tego typu niuansików Primal The Awakening jest bardzo dużo. W związku z tym, jeśli miałbym udzielić jakiejkolwiek ostatecznej porady, zanim siądziecie do rozgrywki, to będzie ona następująca. Nie spieszcie się. Warto jest w trakcie pierwszych rozgrywek uważnie i dosyć precyzyjnie zaglądać regularnie do instrukcji, grać precyzyjnie swoje tury. Warto jest upewnić się, zanim pójdziecie dalej, że na stole albo w waszej ręce nie znajdują się jakieś efekty, które w danym momencie powinny zostać zagrane albo które mogą zostać zagrane. Przykładowo są karty, które umożliwiają manipulację kartami. Są karty, które można zagrać, żeby wesprzeć naszego kolegę w trakcie jego tury. Są wreszcie karty reakcji, o czym już mówiłem, reakcji potwora, które to będą odpalane reaktywnie w momencie, gdy któryś z graczy coś zrobi, albo gdy zaistnieje sytuacja w obszarze gry, która warunkuje ich odpalenie. Każdorazowo w związku z tym warto jest dokonywać krótkiej stopklatki, rozejrzeć się uważnie po obszarze gry, sprawdzić karty potwora, sprawdzić karty w naszej sekwencji, sprawdzić karty u nas na ręce, sprawdzić znaczniki, które znajdują się w obszarze gry albo na naszych planszetkach i dopiero kiedy upewnimy się, że wszystko jest pod kontrolą, pójść do przodu. To chyba najlepsze rozwiązanie, zwłaszcza kiedy uczymy się dopiero obsługi, ale i porada, która też jest istotna w momencie, gdy zmieniacie potwora, gdy zmieniacie postać, bo każda z postaci, każdy z potworów działać będzie inaczej, będzie wprowadzać nowe mechanizmy, będzie posiadać inny zestaw kart reakcji, które to mogą być odpalane w wyniku zaistnienia innych okoliczności. Każdy potwór będzie posiadał inne karty postawy. W związku z tym warto jest dobrze się z nimi zapoznać, przeczytać te karty i wiedzieć, w jaki sposób później je stosować, po to, żeby uniknąć niespodzianek, przykrych niespodzianek, bo z reguły, kiedy dochodzimy do wniosku, że coś graliśmy źle, to jednak jest to w większości przypadków smutna konstatacja, nawet jeśli to, co zrobiliśmy, działało troszkę na naszą korzyść. No bo co to za frajda wygrać, jeśli nie graliśmy zgodnie z zasadami.
Jeżeli Wy po rozgrywkach Primal The Awakening macie jakieś inne problemy, z którymi się borykaliście, albo rzeczy, których koniecznie trzeba pilnować, na które warto zwrócić uwagę wtedy, kiedy zaczyna się dopiero grać, to koniecznie napiszcie o nich w swoich komentarzach. Dobrze byłoby, żeby ten materiał był punktem wyjścia do nauki Primal The Awakening albo takim zbiorem kazusów, o których warto pamiętać, kiedy do tej gry się siada. Z takim też zamysłem ten film nagrywałem. To była lista 7 najczęściej popełnianych błędów w grze Primal The Awakening. Zapraszam Was do innych filmów na Wojennik TV. Zajrzyjcie na mój Facebook, na Instagram oraz na Twittera. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i wyśmienitych rozgrywek Primal The Awakening. Do zobaczenia następnym razem.